Gdy zaczyna się Mic, a z Mickiem też lekcje i czasu na W F jest tyle, znów pojawia się problem i w głowie pytanie, gdzie spędzić najlepiej te chwile. Na przykład na narty wybrać się, czy też Włochy pozwiedzać, na szczyt z nartami się wdrapać i odkryć to, czego choć nie ma, to jest. Szefa na kajakach ochlapać, kajakiem popływać, wieczorem integrować, rowerem gdzieś się wybrać. Na kręgle zapisać, w siatkę sobie grać, na mapie znaleźć, gdzie nas brak. Sam widzisz, że wiele zrobić się da, nim nad książkami zaszlochasz. Więc z nami bądź, Adam i Micek, to wszystko zrobią w rok. Więc z nami bądź, Adam i Micek, to wszystko zrobią w rok.
Poza nartami we Włoszech mamy również do zaoferowania rajdy rowerowe, spływy kajakarskie, obozy siatkarskie, a także zajęcia z koszykówki i dla tych, którzy lubią chodzić, również Nordic Walking. Widzimy się na W F.